Łagodny wzrok, ściszony głos, leciutki uśmiech w kątach ust. To dobry portret na mój gust. Oto ktoś, z kim mój wiąże los. O marzenia moje zgasł i życie me mój świat ujrzałam na różowo. On mnie objął pierwszy raz i nadał nowy blask miłości wszystkim słowom. Tyle zmian niesie czas, dzieje się tyle spraw, a my jak we śnie, jak we śnie, jak we mgle.
Państwa powiem na początek tyle, że wystąpiły dwie urocze dziewczyny z naszego studia wokalnego działającego przy Dzierżoniowskim Ośrodku Kultury, a mianowicie Julia Wolak i Martyna Abram. Wielkie brawa. To tak na dzień dobry. Witam Państwa w imieniu organizatorów, w imieniu pracowników Dzierżoniowskiego Ośrodka Kultury. Dzień dobry. Wiecie też, co jest takim powodem tego, że Państwo tak licznie do nas przyjeżdżają. No, jedno wiem na pewno, że nie urok osobisty dyrektora, ale proszę Państwa, wiem, że na pewno urok osobisty tej, która od lat organizuje, proszę Państwa, yy, i wystawę, i katalog, kurator wystawy. Tam stoi Grażyna Zus. Ale myślę, że również i ta galeria na piętrze, którą mamy od kilku lat już, powoduje to, że, że my możemy wyeksponować wszystko to, czego Państwo sobie zapragną namalować, oprawić i chcieć wystawić. Na pewno, proszę Państwa, również to, że Dzierżoniów to bardzo gościnne miasto. Proszę mi w tym miejscu pozwolić przywitać wiceburmistrza miasta Dzierżoniowa, pana Alberta Blacharza.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Proszę Państwa, witam wszystkich plastyków amatorów. Witam wszystkich, którzy tworzą na Dolnym Śląsku, bo to przegląd dolnośląski. Witam Państwa przeuroczo, przeserdecznie po prostu. Proszę Państwa, nic. I cieszę się bardzo, że akurat od dzisiaj przez następne dwa miesiące Dzierżoniów będzie stolicą sztuki nieprofesjonalnej na całym Dolnym Śląsku.
Proszę Państwa, dzisiejsze popołudnie będzie przebiegało w sposób następujący. Za chwilę, proszę Państwa, to, co jest istotne i ważne, ale nie najważniejsze, czyli nagrody. A skoro nagrody, musieli być jurorzy. Mieli, proszę Państwa, ogrom bardzo ciężkiej pracy, ponieważ na ten konkurs napłynęło ponad osiemset osiemdziesiąt prac stu czterdziestu sześciu twórców. Po raz siódmy spotykamy się już w kategorii tylko malarstwa, rysunku i grafiki. Państwo są dzisiaj, ale przez te dwa miesiące galeria jest bardzo mocno oblężona, zwłaszcza młodymi ludźmi, których wasze dokonania są pewną edukacją, jeżeli chodzi o malarstwo. I za to Wam bardzo dziękuję. Proszę Państwa, przedstawię teraz skład jurorów i poproszę na scenę. Oni przekażą uwagi, ale myślę, że zachwyty nad tymi pracami, które obejrzeli i ocenili. Proszę Państwa, a w składzie jury zasiadali Wiesława Wilczyńska-Koper, historyk sztuki, niezależny menadżer sztu- kultury sztuki. I pani Helena Hadaś, pedagog sztuki. Proszę Państwa, i tutaj niestety przykro mi, ale jest nieobecny trzeci juror, pani Krystyna Szczepaniak, historyk sztuki. Niestety tak się stało, że dzisiaj musiała zostać w szpitalu.
Jest mi niezmiernie miło przywitać się z Państwem z okazji tak wyjątkowego wydarzenia. Proszę Państwa, ja od bardzo wielu lat mam do czynienia ze sztuką tak zwaną uznaną, ze sztuką, która jest gromadzona w muzeach, w galeriach sztuki. Nie. To, co zobaczyłam wśród prac, no, wywołało u mnie wielki podziw. Już dawno tak nie ekscytowałam się sztuką, jak podczas tego przeglądu. Byliśmy zmuszeni do wytypowania kilkudziesięciu prac jako nominacji. Spośród tych nominacji dopiero wyłoniliśmy prace nagrodzone i wyróżnione w pięciu kategoriach. Tak jak mówię, zadanie było bardzo trudne, bo poziom był bardzo wyrównany. Natomiast myślę, że wszyscy z Państwa zostaliście uhonorowani, ponieważ w tym oto pięknym katalogu, bardzo atrakcyjnie wydanym, jest praca każdego z Państwa, który wziął udział w przeglądzie. Także myślę, że to jest rzeczywiście bardzo ważne i, i istotne i będziecie mogli Państwo tym się chwalić przez długie lata. Artystycznie, żeby nie było tak minorowo, proszę Państwa, nie obawiajmy się robić czegoś nowego. Wszak Arkę Noego zbudowali nieprofesjonaliści, a Titanica profesjonalni fachowcy. Gratuluję Państwu.
Ja, wszyscy Państwo jesteście uhonorowani i wszyscy, zapewniam, byli zauważeni. Ze względu na y, świetność całej wystawy, sama jury musiało dobrać y, pracę w taki sposób, żeby wystawa była piękna, żeby robiła na wszystkich y, wrażenie. Dlatego też nie obraźcie się Państwo, jeśli zobaczycie na wystawie jedną swoją pracę, bo po to jest zgromadzo- prace są zgromadzone w pięciu odsłonach, żeby można było wysegregować i pokazać artystę z najlepszej strony. Więc zapewniam Was, Wasze prace i dobór tych prac jest według interpretacji najlepszej, jaka mogła być tutaj dobrana. A naprawdę Państwo jesteście wspaniali. Nieważne jest. Nieważne jest ten dyplom pięciu lat w Akademii Sztuk Pięknych. Ważna jest dusza i to, co my czujemy, jak tworzymy, jak pragniemy i jak doznajemy tego szczęścia w chwilach, kiedy to mamy, bo my to mamy, tego nam nikt nie odbierze. Wy jesteście bogaci po prostu. Macie zawsze szansę wykorzystać całe swoje życie i spełniać swoje marzenia poprzez tworzenie, ciągłe tworzenie. Ten jest. Macie zazdrościć tylko Bogu i musicie doganiać samego Pana Boga, bo wtedy będziecie tworzyć i będziecie twórcami najlepszymi na świecie. Dziękuję bardzo.
Protokół z posiedzenia jury siódmego Dolnośląskiego Przeglądu Plastyki Nieprofesjonalnej Walor dwa tysiące szesnaście. Jury w składzie pani Wiesława Wilczyńska-Koper, historyk sztuki, niezależny menadżer sztuki i kultury, Helena Hadaś, pedagog sztuki, Krystyna Szczepaniak, historyk sztuki. Jury, dokonując przeglądu pracy w ilości osiemset osiemdziesiąt stu czterdziestu sześciu twórców, postanowiło nominować do nagród i wyróżnień następujących twórców. Kategoria pierwsza – malarstwo. Panie burmistrzu, zapraszam teraz na scenę o wręczenie nagród. Również poproszę jurorów. Ja będę prosił teraz na scenę, a państwo będą nagradzać. Bardzo proszę tam do, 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 do pani jurorek. Ja się troszkę przesunę, proszę państwa, i to jest lista osób nominowanych. Także widać, proszę państwa, siebie. A zatem, proszę państwa, w tej kategorii wyróżnienia otrzymują. I teraz osoby wyczytane zapraszam na scenę.
Ewa Przygoda, Wiesława Dubiel, Dorota Fluder, Sławomir Zamożny, Iwona Anna Górska, Maria Kunecka, Dariusz Tworek, Tadeusz Jańczyński, Irena Maciuszek, Halina Wełna, Aleksandra Wysocka, Anna Rażnikiewicz, Monika Dziedzic, Józef Szymański. Osoby wyczynowane zapraszam. Tak, proszę Państwa, wielkie brawa dla nich. I teraz te osoby zapraszamy, proszę Państwa, tutaj do mnie na scenę. Nagrody, proszę Państwa, wręczy, wyróżnienia wręczy pan burmistrz, wiceburmistrz miasta, pan Albert Blacharz. Zapraszamy tutaj, pokażcie się nam, proszę Państwa. Pięknie. Proszę Państwa, osoby, osoby wyróżnione, proszę, już sobie gratulują, bo rzeczywiście jest czego. Proszę Państwa, i teraz będę wyczytywał po kolei nazwiska, pokażcie się nam, a wtedy pan burmistrz będzie wręczał nagrody. Pani Ewa Przygoda. Zapraszamy bliżej centralnie. O, proszę bardzo. Wielkie brawa i gratulacje. Pani Wiesława Dubiel. Dorota Fluder. Sławomir Zamożny. Iwona Anna Górska. Maria Kunecka. Pan Dariusz Tworek. Tadeusz Janczyński. Irena Maciuszek. Helena Wełna. Aleksandra Wysocka. Anna Rażnikiewicz. Monika Dziedzic i pan Józef Szymański.
Bardzo Państwu gratuluję, bardzo Państwu dziękuję. To wielkie brawa dla osób wyróżnionych w kategorii malarstwo. Proszę Państwa, w tejże kategorii, kategorii malarstwo, trzecie nagrody równorzędne otrzymują Jan Wnęk i pani Zofia Kobiałka. To są zdobywcy trzecich nagród. Pani Zofia Kobiałka, wielkie brawa, proszę Państwa. I pan Maksymilian Wnęk. Bardzo Państwu dziękuję, gratuluję. Proszę teraz pozostać z nami na scenie. Drugie nagrody, proszę Państwa, otrzymują Maciej Świst, Jan Zięba. Pan Jan Zięba. Pierwszą, pierwsze nagrody otrzymują dwie równorzędne nagrody. Renata Komisarek i Stanisław Damurski. Pani Renata Komisarek i pan Stanisław Damurski. To są zdobywcy pierwszych nagród, proszę Państwa. I proszę Państwa, jak ciężko było wyróżnić tę osobę, nagrodzić, e, która otrzymała tą główną nagrodę. Niech świadczy fakt, że jury postanowiło przyznać dawno nieprzyznawanej nagrody Grand Prix w kategorii malarstwa. Marian Wiekiera. Brawo, panie Marianie. Bardzo się cieszymy. Marian Wiekiera, proszę Państwa. Grand Prix siódmego Dolnośląskiego Przeglądu Plastyki Nieprofesjonalnej Walor dwa tysiące szesnaście. Proszę Państwa, zdobywcy drugich, trzecich, pierwszych i Grand Prix. Wielkie brawa! Ale panie Marianie, bardzo proszę, nie chciał pana wypuścić. Teraz ma pan swoje pięć minut. Bardzo proszę. To, że się pan cieszy.
No tak, no jest mi niezmiernie miło, że dostałem pierwszą nagrodę. No jakoś tak się złożyło, że co dwa lata wystawiam, od dwa tysiące czwartego właściwie już, tak, od dwa tysiące czwartego roku. No miałem już wyróżnienie, miałem czwartą nagrodę, trzecią, drugą i teraz pierwsza. No to już chyba wystarczy.
To dziękuję. To są laureaci właśnie w kategorii.